Siemanko, witam w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping Clash. W dzisiejszym odcinku kolejna próba zebrania gwiazdek i być może odblokowania Nordic Air. Oczywiście zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia zasięgowej łapeczki w górę. Jak zwykle zaczniemy sobie od otworzenia kart. Czy będzie coś ciekawego? Raczej wątpię, ale przede wszystkim będą końce, które tak bardzo potrzebuję, bo różnie to w tych zawodach jest. Ulepszenia oczywiście, jakieś red coinsy i kolejne pieniążki. Lecimy od razu bez przedłużania na zawody. Nie wiem, może na razie sobie odpuszczę Oberhof H Q B, bo mam dość na razie tych skoczni. Wrócimy sobie do nich może. A teraz sobie porobimy właśnie te nowo odblokowane, czyli Klingenthal, Garmisch-Partenkirchen, Lillehammer. Lecimy. No miejmy nadzieję, że w dzisiejszym odcinku troszkę już ta kariera ruszy. Oczywiście tutaj na pierwszej skoczni nie ma dźwięków, <laughs> ale do tego już zdążyłem się przyzwyczaić. Potem się pewnie one pojawią. I pierwszy skok w dzisiejszym odcinku troszkę mi tutaj zlagowało, ale skok w miarę dobry. Za wcześnie się wybiłem, osiemdziesiąt metrów. Zobaczmy, po ile tu skaczą ludzie. Czyli równo w punkt K trafiłem, <laughs> można powiedzieć. Nie najgorzej, nie najgorzej. Chyba drugie miejsce będzie, czy trzecie? Trzecie, jednak trzecie miejsce. Jest kilku prawdziwych graczy. Troszeczkę później się muszę wybić. Mam nadzieję, że się uda, bo te wybicie to tutaj troszeczkę jest, że tak powiem, niedopracowane. O, teraz za wcześnie się wybiłem. A nie! Stój! <laughs> Nie! Widzowie, kurczaki. Dobry skok by był. Ale upadek. No, zaczynamy świetnie ten odcinek, naprawdę. osiemdziesiąt jeden metrów, czy będę ostatni? Na szczęście nie będę ostatni, ale no, słaby początek. Ewidentnie słaby początek, a potem mamy już większe skocznie. Także będzie jeszcze trudniej na pewno. Dobra, proszę państwa, kolejny skok na Garmisch-Partenkirchen. O! No kurczę, nie wiem, teraz było dobre wybicie? Troszeczkę za późno, raz za wcześnie, raz za późno. Ciężko naprawdę trafić, żeby było to wybicie dobre. siedemdziesiąt osiem metrów, może nie będę ostatni, ale no zawody naprawdę słabe. O kurczę, jednak będę <laughs> ostatni, także świetny początek, widzowie, znowu stracę gwiazdki. O nie! I pieniądze. Ja nie mogę, widzowie. Niedobrze, aż minus <laughs> siedemdziesiąt dwie gwiazdki. Dobry początek odcinka, proszę państwa, ale zostańcie. Może coś się ciekawego wydarzy, bo tu jest osiemset wpisowe, nawet Mnie nie stać. O, ja nie mogę, widzowie. I co ja mam teraz zrobić? Nie mam pieniędzy. No dobra, pójdę sobie na te starsze skocznie, tutaj wygram najwyżej, jak się uda oczywiście wygrać dwieście siedemdziesiąt pięć pieniążków i potem sobie spróbuję zrobić Hakubę Oberhof, ale no zawodnik teraz stoi w miejscu. Muszę chyba trochę więcej tych paczek pootwierać, ale żeby je pootwierać, no to muszę wchodzić do gry częściej. No dobra. Szczyrk, większa skocznia, zobaczmy. Czy to było dobre wbicie? Ciężko powiedzieć. No, delikatnie za późne, ale to jest, widzowie, moja ostatnia szansa, można powiedzieć. osiemdziesiąt dziewięć i pół metrów, jak tutaj nic nie zarobię, to będzie naprawdę lipa. Prawdziwych graczy mamy, mamy prawdziwych graczy, Makłowicz, jak widać. No i dobra, pierwsza seria konkursu. Naprawdę ta gra jeszcze jest delikatnie frustrująca, ale pamiętajmy, że to jest wczesny dostęp. Okej, ten skok może być. Czy to będzie czołówka? Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że chyba nie. <laughs> Chyba nie. Skaczą tutaj dziewięćdziesiąt pięć i pół, dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to bot chyba był. Czwarte miejsce. Walczymy o podium, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że uda mi się zarobić troszkę pieniędzy. Bo będzie zawodnik. O nie, za późno się chyba wbiłem, ale jest ta wysokość. Jest ta wysokość i ładny skok. Ej, no dobrze się wybiłem <laughs> z tym wybiciem, widzowie, to ja już czasami naprawdę nie wiem. dziewięćdziesiąt sześć metrów. No dobry skok. Które będzie miejsce? Trzecie? Drugie nawet. Okej, okej. Ja muszę na tych słabszych <laughs> skoczniach chyba na razie skakać, żeby tego zawodnika rozwinąć, a potem iść na te trudniejsze skocznie. dwadzieścia cztery gwiazdki, pieniążki zarobione, okej, okej. Troszkę może yy, się posuniemy do przodu. I proszę państwa, no co, pójdziemy sobie teraz na Hakubę lub właśnie ten Oberhof, ale są ciężkie skocznie, naprawdę to będzie ciężko to zrobić, jak przegramy, to nie wiem, co się stanie. No i Oberhof czy Hakubę nam tutaj wylosuje? Oberhof. Także troszeczkę łatwiejsza skocznia niż Hakuba. No ale zobaczmy, bo ostatnio mi tutaj idzie dosyć słabo, może teraz jakoś lepiej będzie. Za późno się wybiłem? No za późno, za późno, okej. Postaram się to poprawić w pierwszej serii. No ale tak, można tu nabrać wysokości, dopiero potem się delikatnie nachylić, ale nie za mocno. To będzie się latało daleko. No, Taka jest moja teoria. <laughs> Jak jest naprawdę, nie wiem. Mam nadzieję, że uda się teraz dobrze skoczyć. No niby jest wiatr pod narty. Kibice liczą na mnie. I trzymajcie kciuki za to wybicie. Teraz to, żebym się za wcześnie wybił. Ło masakra. Ale, ale dobra, nie najgorszy skok. Nie najgorszy skok. Nie ma tragedii. sto dwadzieścia metrów. <laughs> Walczę z tym wybiciem. Szóste miejsce. No chociaż te piąte miejsce, żeby nie tracić za dużo. O masakra. Jak oni tu tak daleko skaczą? <laughs> Ja nie wiem. Dobra. Kolejna próba. Walczymy o piąte miejsce. Chociaż, no i teraz się za późno wybiłem. Ale kurczę, no dobry nawet skok. Chociaż i tak mi to niewiele da. sto dwadzieścia trzy i pół metra. Zobaczymy, jak moi przeciwnicy. Nie wierzę. Kurczę, i znowu przegrywam. Po prostu nie wierzę. Będziemy musieli znowu wrócić na słabsze skocznie. Albo muszę otworzyć paczkę marnując red coinsy. A nie chcę tego za bardzo robić. Ajajajaj, to ile w ogóle mam kasy? siedemdziesiąt złotych tylko, masakra. I co ja z tą kasą mogę zrobić? No widzowie, nie mam wyboru. Muszę otworzyć paczkę za red coinsy. No i miejmy nadzieję, że tam będą pieniądze, widzowie. Ulepszenia, red coinsy są pieniądze, ale dwieście osiemdziesiąt siedem. Szkoda mi tych red coinsów. Ale cóż, no musimy jakoś tutaj grać dalej. Jeszcze raz sobie polecę. No kurczę, teraz mi się tu Hakuba wylosuje, <laughs> ja nie wiem. No dobra, trudno, nie wiem, najwyżej będzie krótszy odcinek, jak się nie uda. Próbujemy teraz na Hakubie. Ale bądźmy dobrej myśli, może jakimś cudem się uda, chociaż wątpię. Ale może. Muszę naprawdę więcej tych paczek otwierać, bo nie mam, kurczę, funduszy na zawody. Kwalifikacje, oczywiście to się za wcześnie wybiłem. I to metr. <laughs> Na co ja liczę? Na, na to, że na Hakubie będę miał dobre miejsce? Chyba się przeliczę, widzowie. No ten skok słaby, ale postaram się oczywiście poprawić w pierwszej serii. Pozdrawiam prawdziwych graczy, jeżeli tutaj mnie widzą, to napiszcie <laughs> komentarz w odcinku tym. Dobra, widzowie. Albo kurczę dobrze skoczę, albo nie wiem, co teraz zrobimy. Leć, Bart, no nie da się. Nie umiem tu dobrze skoczyć. No dobrze się wybił, kurczaki. sto siedem i pół metra tylko. Nie będziemy mieli funduszy na grę. Nie mam pojęcia, co w tym wypadku mam zrobić. Albo wrócę <laughs> sobie na te już najsłabsze skocznie, naprawdę. I chyba będę musiał z tego odcinka wyciągnąć lekcję, drodzy widzowie. Żeby na te skocznie... Co jest?
Yy, czekajcie, ja jakiegoś laga umysłu mam. To jest kolejny skok. A nie, dobra, bo mi się... No okej, okej. Nie mamy i tak szans. <laughs> Bo myślałem, że tamto to była druga seria, ale już się zlagowałem. Dobra, proszę państwa, sto jeden i pół metra, świetny, naprawdę świetny skok. No nie ma co tu dużo mówić. Musimy chyba iść na najsłabszą <laughs> skocznię, no bez kitu, ja tego się nie spodziewałem, myślałem, że coś w tym odcinku kariera ruszy. Ale to nie będzie takie proste, ten zawodnik się musi rozwinąć bardziej i minus szesnaście gwiazdek, ja nic nie zarabiam, kurczę, mamy pięćdziesiąt złotych <laughs> tylko. I co, możemy iść na najsłabszą skocznię, także no co ja wam powiem, no będziemy kontynuowali jeszcze ten odcinek, no i spróbujemy sobie zacząć od najsłabszych skoczni i iść dalej, no co ja wam powiem. Nie spodziewałem się, widzowie, że wrócimy jeszcze na tą małą skocznię w Szczyrku, tak? Bo to Szczyrk nam sobie tak. Jeszcze jest potem falun, ale no. Dobra, no to chociaż tu może wygram. Chociaż nagroda jest słaba, ale nie mam innego wyboru. Tu to... <laughs> Tu to jestem kozak na tej skoczni. siedemdziesiąt trzy i pół metra. Powrót na Szczyrk. Tylko nie gadaj, że jeszcze będę gdzieś daleko. No nie, no chyba aż tak źle to nie jest. Trzecie miejsce. No trzecie miejsce, dobra, po kwalifikacjach. Pierwsza seria konkursu. No jak tu nie wygram, to ja się chyba załamię. Będę musiał tych paczek naprawdę pootwierać dużo więcej. Jest wysoko. No ładny skok, ładny skok. Za wcześnie się wybiłem oczywiście troszkę. siedemdziesiąt trzy metry. Fajnie się tu wysoko leci, ale szybko się spada. I które będzie miejsce z tą odległością? No powinno być chyba dobre. A też nie patrzyłem na noty, ale te noty są często takie troszeczkę losowe. Dobra, drugie miejsce, czy będzie dalej? Co? Czwarte miejsce. I zwróćcie uwagę, że to wszystko boty wyprzedzają. <clears throat> Niedobrze, widzowie, niedobrze. Ale... O kurczę, nie wiem, za wcześnie, za późno, dobrze się wybiłem. Ładny skok. Chyba nawet był dłuższy niż ostatni, no o pół metra. O pół metra, proszę państwa. No i mam nadzieję, że będzie te podium chociaż na Szczyrku K siedemdziesiąt. Możecie pisać w komentarzach, jak wam idzie w tej grze. Czy też macie problemy finansowe, finansowe, sorry. Czy nie macie problemów finansowych? O, dobra, chociaż jestem na podium, na tym Szczyrku. No amator, amator, naprawdę Bart amator w tej grze. <clears throat> No i co? Zarabiamy dziesięć gwiazdek, jakieś tam pieniążki są. To próbujemy iść na kolejne skocznie, tak? Dobra, tak. No tu będzie też łatwo, raczej wpisowe, stóweczka. E, co? Nie stać mnie jeszcze, dobra. Idziemy na falun. Mamy zawodników i na falun muszę wygrać. <laughs> Żartuję, pewnie się nie uda. Znowu żartuję, ach, bardzo żartowniś. Dobra, skok kwalifikacyjny. Także skok tam nieważny. Trochę się niżej tak dla testu teraz nachyliłem, czy on jakoś bardziej spada. Ale tu akurat nie spadał bardziej, jak się nachyliłem. No nie wiem, ale wolę nie ryzykować, wolę oddać dobry skok w pierwszej serii. Oczywiście, jeżeli się to uda. Nie jest tak łatwo na pewno w tej grze, wam powiem. Już nie popełnię chyba tego błędu, nie będę szedł za szybko na te lepsze skocznie. Po prostu, o, za późno się wybiłem chyba. Ale leć Bart, bo potrzebujemy dobrego miejsca. Nie, dobrze się wybiłem. Kurczę, no ja nie ogarniam czasami tego wybicia. dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. I które będzie? Chyba trzecie. Oby, oby, czwarte. No nie, Blockers X, pozdrawiam. <laughs> No dobra, to walczymy o podium. Czy się uda coś zarobić? Kurczę, nie wiem jak się wybiłem, ale źle to chyba wygląda. Okolice punktu konstrukcyjnego, no wybiłem się za wcześnie. Oby nie było poza piątym miejscem, bo to będzie masakra, ale nie, dobra, jest ok, jest ok, na szczęście czwarte miejsce mamy. Bloker <laughs> się załapał na piąte, na szczęście. No i zawodnicy, proszę Państwa, jak gdzieś tam dalej, sześć gwiazdek, sześćdziesiąt dwa pieniążki. No i widzowie, chyba będziemy zaraz kończyć ten odcinek, bo to nie ma sensu bez tych paczek, tylko po prostu jeszcze e, robię, żeby te dwadzieścia minut było, ale możemy sobie iść na koniec jeszcze, myślę tutaj na Szczyrk lub Rasnov. Mamy zawodników, no i mam nadzieję, że tutaj się uda. Troszeczkę będzie pewnie trudniej, ale jestem dobrej myśli oczywiście. Jak dobrze mi pójdzie, to w sumie jeszcze sobie jedne zawody możemy dzisiaj zrobić. Całkiem niezły skok kwalifikacyjny, dziewięćdziesiąt metrów. Chociaż chyba za bardzo się nachyliłem. Oczywiście gra wczesny dostęp, także spodziewajmy się, że na następny sezon ona już będzie bardziej dopracowana i będzie się dało w nią grać. No, ten odcinek naprawdę nie spodziewałem się, że tak <laughs> będzie, widzowie. Pierwsza seria. Pff, za wcześnie się wybiłem. Masakra. Znowu, kurczę, zepsułem. osiemdziesiąt trzy i pół metra, no niestety skok bardzo słaby.
Prawdopodobnie to będzie niestety, ale ostatnie miejsce. Gorszej formy jeszcze chyba nie miałem w tej grze. To jest najgorsza forma do tej pory. No i chyba nie ma sensu naprawdę ciągnąć tego odcinka bez otwierania tych paczek. No teraz już lepiej to wygląda, chociaż też niedobrze. A już się wywaliłem, bo to nie miało sensu. Ten odcinek już zapowiadał się od samego początku. <laughs> Kiepsko, proszę państwa. No dobra, trudno widzowie, jest jak jest, nie będę tego odcinka dłużej już ciągnął. Może w następnym coś ruszy, proszę państwa. Dzisiaj to naprawdę straciliśmy dużo. No i dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jeszcze sobie muszę kliknąć do odblokowania na kolejny odcinek, paczkę. Postaram się tu coś więcej powchodzić, żeby było tych paczek więcej, bo będzie naprawdę ta kariera stała. W kolejnym odcinku, no cóż, będziemy <laughs> dalej próbować te gwiazdki zbierać, pieniążki, a tutaj na Rasnov i na Szczyrku straciłem nawet gwiazdki, więc jak widzicie, bardzo słabo to wygląda. Stan konta sześć złotych. <laughs> Masakra, widzowie, masakra. Także możecie się dzielić w komentarzach, jak wam idzie w tej grze. Ja zapraszam nowe osoby jeszcze raz do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia zasięgowej łapeczki w górę. Do usłyszenia, elo.